Chodź.
Max Q jest chillowa.
Poczekajmy, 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 poczekajmy.
Klasa bije jak co.
Wyjebane, nie będę kumaksował. Ty fajny ten. Czemu nie mogę tej chromki kupić na main koncie?
Niech się zestuje, dobra, ładnie.
Nie mam. Zajebałeś go!
No kurwa, no taki snajper.
Złodzieju śmierdzący.
Weź tu stań w krzaku i...
No, wiem.
Hopkę rozbijesz?
Wow.
Ja pierdolę, co tu się stanęło?
Ale to dziwnie wygląda, ty!
Ale po prawej się oświetla.
On od boku próbuje. Weź ją, kurwa.
Gdzie jej poszukać?
Ty, Blade Show napisał tak.
Mam to.
Are you allowed to lane swap the champs? Przed chwilą. Właśnie w tym momencie. Chyba się wkurwił, że coś jest nie tak. Ale nie wiem, o co mu chodzi w sumie.
Co? To jest showmatch, co on jakiś pojebany jest?
Jak spierdala mu napis.
Napisz mu ten, Crymore.
No on się chyba nie bawi.
Ma farta, że ten.
Mała ryba, bierz go, kurwa.
Spokojnie, spokojnie, spokojnie.
Ała!
Tego nie najbie chyba.
Ty, najebiesz go?
No.
Dobra.
Tak, ale <clears throat> ja mam jeszcze kilka pytań.
One heal, one heal.
5 sekund.
Ło!
O kurcze, Felek!
Dobra, dobra. Dobra.
Ty jaką masz czwarty level na topie?
Jebany.
Dobra, ładnie.
Jeszcze na chwileczkę, over.
Super.
Dobra, to wchodzimy, kurwa, bez strachu.
Dobra, zapytałem się na czacie teraz, czy on ignite'ował przed chwilą, ale...
Może lepiej nie, oni trochę wkurwieni są.
No i git.
Jak mi odpowiecie, to się już wyjebie.
Ty zostań na mnie, Karolina. O kurde.
O. <laughs>
Ja pierdolę. On jest świetny.
Ale tu mu dyma.
Ty, schodzi Teemo.
O, kumaksuje, co za... Łapcie Karolinę, Karolinę
Tak, Karo?
O!
łapcie. O kurde, ładnie.
Dziękuję.
No szóstkę, ten.
A dawaj, kto jest lepszym Sylasem?
Chodź teraz.
O kurwa mać. Kuplami?
Tak, Karo na mnie. Dwóch walimy na dziurę. A go dziada jebanego. Masz go?
Dobra, pytanie. Które W pierwsze działa?
Ma grzyba, uważaj.
O kurwa, dobra, lagi. Słychać mnie?
Ale lepszy Sylas chyba.
Jestem ten.
Nie wiem, lepsza Yuumi może.
<laughs>
Ty, ja mam R Kalisty w sumie na tobie.
No.
Fuck.
E? E? Aha.
Dawaj, daj, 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 daj.
Ale...
Erkuj! O! A, no tak, bo ty musiałeś ją wziąć.
O kurczę.
Ja pierdolę, ale mnie...
I ja mogę się zerkować, myślę, że on zerkuje, przepraszam.
A bez kitu, bo mieliśmy kurwa dwie erki Kalisty, no. No tak.
<laughs> No dobra, ale ja żebym cię zerkać, muszę ją wziąć najpierw.
No tak.
No tak, tak. Ale ja słyszałem, mam Erkę Kalisty, tak mówię, co?
Ja miałem gdzieś tak... No właśnie, no. Ale dobra, no whatever, it's okay.
No kurwa, jakiś rydzik.
Ty, ale ja też nie wiem, ryba, nie widziałeś tu?
Czego?
No tu Nidalka stała, jak ty sobie tu przychodziłeś.
O kurwa.
Nie.
I też się tak kurwa patrzysz, gdzie idziesz.
Ja pierdolę. Jeszcze mi brakuje, nie. A dobra.
Nieźle.
Ale go grałem mechanicznie, kurwa.
Gdzieś starszego dymasz. No taka Śląska.
Śląska. Śląska nie dala podpojęcie węgla. A.
Nie boimy się, mamy egzosta.
Kurwa. O. Faktycznie, no tak.
O kurwa, my się boimy.
I kilek za tutaj, w nagrodę. Nie pomyślałem o tym totalnie jak coś.
Nie?
No, no.
W sumie to nie dajwujemy go.
O, nie? A, okej, dobra.
Bo nie będzie towera.
Nie ma many.
Pani teraz biec z tego.
O kurwa.
Oj.
Fuck, bym lepiej zagrał, się zabili, ba.
Kurwa mać. Ale OP jest Sylas, człowieku.
Nie żyję.
Nie, no co ty.
Nie.
No było, ale się zmyło, no właśnie tak bywa. Ta gra jest tak przewrotna, fajnie.
Zaraz się każe, że to wszystko się liczy. O, co jest?
Ładnie. Tak, potem oficjal.
Jest smok jakiś?
Ajajaj.
No tak od niechcenia, tak od niechcenia.
To nie.
Bo to honorówka na Niemców, nie?
O kurwa, psia, jego mać.
Oj, idę do ciebie i o, nie pomogę.
No Timo, gdzie misujesz, no, Kuba.
Chodź, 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 chodź.
Coś tu?
Idę, idę, idę. Go. Jest Yumi, a tu dwa kile będą. A może i nie?
Będą?
Wiadomo.
Nie nie kliknąłem.
Ile? Za ile?
Nie mam, nie mam.
Klipki były.
2 sekundy.
Wkrótce.
Ona ma full?
Itemy.
No właśnie nie wiem, co coś, no.
Okej, twoje na plecach jest.
O kurwa, dała my bad.
O, Niemcy komplikują.
Ale potem przegrywasz showmatch, żeby
Trochę już.
Lepsze.
wygrywać ten, nie?
A, jasne.
No tak, tak, tak.
Inne mecze.
Nie wiem, zoutdraftowali nas.
Ej, ryba, my braliśmy bota? W tej grze?
Byliśmy tylko Yumi.
A,
Powiem. No bo myślałem tak, no bo Kalista, wzięli Kalistę, to...
To co dobrze tak zrobiłeś, no? Nie, nie, dobrze, dobrze. Dobrze, dobrze, bo tam przespałem, oglądałem z TFT.
Chłopakom z TFT brakuje luzu jak u nas, tak? My się cieszymy, jak Karolina trafi bombla tam, wiesz. My się nie cieszymy z małych rzeczy.
Potrzebuję pomocy, potrzebuję pomocy.
Ale <laughs> czemu
Idę, idę.
Będę
wysypasz, kurwa?
Jak wyzywam?
flashował, będę flashował.
Mamerkę, mamerkę, spokojnie. Pa, pyk, kurwa.
Na re...
No.
Ty, ale <laughs> podwójny rzut.
A dla siebie masz erkę?
Mam egzosta, mam egzosta!
Idę, idę, idę też.
Kurwa.
Flanka, flanka!
Jest ulta?
Dead jest, dead jest, dead jest, dead jest.
Tankują turety, kurwa!
Kalinora. Karora.
Ja robię
Uważaj,
Został Karora.
Nie, no kurwa.
Karol, uważaj na niego teraz.
Co ty tu robisz?
Ref sideline'em robię, więc git. Ja zbiegam na midę, ja z blindem tam lecę. Widzą mnie w woli.
To nie jest tak, że RCU jest Aha. Ty, bo jakieś nie było tak, że na RCU mi nie mogłeś zrobić?
Nie. O 920?
Daj Karo na mnie. Dawaj na mnie, Karo.
Biegnę, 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 biegnę.
Dużo biją jak coś.
Mam slowa na niej.
Tam coś był.
Dymam, dymam, dymam.
Dymaj, dymaj, dymaj!
Nie?
No i 2 za 1. Ogranko.
Jest ta. Możesz dać Karo, jest git.
No.
Nie chcesz?
O kurwa, what?
Mam ulta?
Spokojnie. A, nie widziałem ich. Mamy RK Kalisty?
Dawaj tu.
Nie mam nawet, nie mam też.
Aha, bo dobra, ale zostałem sprzedany, kurwa.
Kurwa. Trochę tak, no.
Go w niego? A kurwa, jednak nie.
O kurwa.
No i flash.
Kurwa.
Wycofałem czas.
Wysoka elita.
O kurwa. Niezła jest.
Powinna być jeszcze konkurencja w tego, w shortingu. Byśmy wygrali.
O. No mam ją, mam ją. Kurwa, naprawdę ją. Ja naprawdę miałem.
Ten z grzyba.
Robią to?
Dobra, stylujesz to, jako lepszy dżungler.
No myślałem, że puść tą Kalistą, kurwa, oni nigdy nie puszczają. Kurwa mać.
Kurwa gnój. Te same postacie, te same spele wszędzie.
Nie wiem, jeszcze jak coś na końcu. No masz to, nie? Dobra.
Kurwa, co się działo?
Dymasz, Lemo, dymasz.
Dobra. Przez przypadek, nawykowo.
Nie, nie! Nie możemy wywołać!
Ej, ja też z automatu! Ej, z automatu!
Kliknijcie nie!
Ja nawykowo, nawykowo.
Nie możemy?
Kliknijcie nie!
Ja kliknąłem z automatu,
Jest
Ja też z automatu kliknąłem.
naprawdę. Na solo kolejce.
Czemu nie możemy?
A nie możemy?
No nie, nie możemy, no nie możemy, a dajcie im skończyć.
No widać, że to jakiś OTP-ek, no.
A dymam, kurwa, tej, lecimy.
Ja mogę Kalistą. <laughs>
Ej, no kurwa.
<laughs> Czemu nie daliśmy im skończyć w sumie?
Ja pierdolę.
O kurwa, dobra, jednak cofaj.
Oj, oj.
Spokojnie, mam. Prawie zonie klikniętą. Don't finish.
<laughs>
Don't finish, mam urodziny, nie kończcie.
Don't finish, kurwa.
Żałosne, co? Nie potrafię się bawić, chłopaki z Niemiec.
Fucking kurwa losers, no.
O.
No fun.
Artur Rybson Gambit, mocno ogra.